Jest czwartek, dwunastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Dzisiaj Telewizja Narodowa gości po raz kolejny w restauracji Rozdroże na placu na Rozdrożu w Warszawie. Dzisiaj gościmy naszych dwóch bohaterów, Artura Zawiszę i Sławomira Zakrzewskiego. Panowie zgodzili się, chcieli, opowiedzieli za tym, żeby można było spotkać się na uczciwej, spokojnej debacie narodowców i do tego doszło. Przypomnę, że sprawa rozpoczęła się w drugiego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, kiedy spotkaliśmy się wszyscy na cmentarzu Bródnowskim przy grobie Dmowskiego. Tam Sławomir Zakrzewski przemawiał, Artur Zawisza się oddalił. No ja to zinterpretowałem, że Zakrzewski nie dopuścił Zawiszy do głosu. Oczywiście za to przepraszam, bo nie chodziło, wcale tak nie było. Artur Zawisza po prostu się oddalił, gdyż nie chciał polemizować w tym miejscu. Doszło do debaty. Panowie, oddaję panom głos. Pierwszy, z racji, że jest starszy, pan Sławomir Andrzej Zakrzewski. Panie Sławomirze, debata narodowców.
Witam serdecznie i słuchajcie, od razu się cieszę, że pan Artur Zawisza, pomimo tego, że ma bardzo dużo zajęć, yy, skorzystał z tego zaproszenia, takiego jakby wyzwania do pojedynku takiego politycznego, debaty.
Proszę bardzo.
Debata to jest nad konkretnymi jakimiś yy, sprawami. Yy, obaj, można powiedzieć, wywodzimy się z nurtu politycznego, który nazywa się narodową demokracją. Czyli nie jest nam temat obcy i nie jesteśmy, że tak powiem sobie, obcy, jeśli chodzi o y, materię y, tego, o czym będziemy mówić. Natomiast jeśli chodzi o szczegóły i o wprowadzenie y, hasła, hasła idei, idei narodowych, no to już tutaj się różnimy. I dlatego ja mam bardzo dużo pytań, zastrzeżeń do, y, do tego, co pan Artur Zawisza y, mówił, deklarował, co robił. I jest okazja teraz, że mogę to skonfrontować na żywo. Nie muszę y, zaocznie y, coś mówić na temat y, pana Artura Zawiszy, tylko mogę się spytać o to, czy ja dobrze to rozumiem i czy ja wiem, y, czy ja w ogóle rozumiem y, to, co pan Artur Zawisza przedstawia. Y, I dlaczego? Dlaczego tak, a nie inaczej y, pewne rzeczy nas różnią. To tyle.
Artur Zawisza, bardzo proszę.
Dziękuję zarówno uczestnikom, jak i przede wszystkim inicjatorom tego spotkania. Mimowolnym inicjatorem jest kolega Eugeniusz Sendecki, który rzeczywiście zinterpretował tę sytuację drugiego stycznia w rocznicę śmierci Romana Dmowskiego jako rzekome niedopuszczenie do głosu przez pana Sławomira mnie z kolei. Tak nie było. Natomiast jak sobie wyjaśnialiśmy Tę kwestię, to ja zadeklarowałem, że chętnie z panem Sławomirem odbędę debatę. I to odbędę debatę z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że niekiedy miewam okazję go słuchać i słuchając po trosze się zgadzam, a po trosze się nie zgadzam i nieraz myślałem sobie, że dobrze byłoby skonfrontować te różne spojrzenia w sytuacji odwoływania się do wspólnych narodowych korzeni, a jednak różnicy organizacyjnej, a być może politycznej, a być może ideowej. Takie właśnie rzeczy sobie trzeba wyjaśniać. Ale po drugie też chciałem rozmawiać, nie ukrywam, z racji tego, że pan Sławomir Zakrzewski bardzo chętnie stawia akcenty krytyczne, polemiczne, może nawet czasem złośliwe w stosunku w szczególności do Ruchu Narodowego, którego jestem wiceprezesem. Więc pomyślałem, że dobrze jest chwytać byka za rogi i próbować wysłuchać na żywo tych zastrzeżeń czy pretensji i próbować na nie odpowiedzieć, bo nie ma co uciekać od tematów, nawet jeśli są trudne. Trzeba próbować rozmawiać, a słuchacze tu na miejscu i w przestrzeni tej medialnej będą wyciągać sobie wnioski, oby ku pożytkowi Rzeczypospolitej.
A zatem przejdźmy do rzeczy. Bardzo prosimy Sławomira Andrzeja Zakrzewskiego o pierwszy zarzut, o pierwszy jakiś wątek krytyczny wobec Artura Zawiszy. Bardzo proszę.
Ale, a przepraszam, a mógłbym zapytać się, znaczy jedno pytanie.
Nie.
Nie? Do pana Artura.
Prośba, szanowni Państwo, jesteście zaproszeni jako goście i tutaj przede wszystkim korzystamy z tego, że pan Artur Zawisza odpowiedział na nasze zaproszenie. Z każdym z osobna możemy dyskutować już po. Ma...
Ale chodzi o to, i, i, czy pan jednolitą opinię Młodzieży Wszechpolskiej czy Ruchu Narodowego, czy są różnice i czy pana opinia będzie reprezentatywna i na ile dla Ruchu Narodowego?
Moja opinia z natury rzeczy jest moją opinią. Tam, gdzie zajmujemy stanowisko oficjalne, spisane, udokumentowane jako Ruch Narodowy, tam będę to zawsze zaznaczał. Ale równie dobrze można by pana Sławomira pytać, no chyba że jego środowisko jest tak niewielkie, że siłą rzeczy w każdej sprawie się zgadzają. Ale przecież historia Ruchu Narodowego to jest historia dyskusji, historia różnic, czasem historia rozłamów, historia wielości organizacyjnej, historia wielogłosu politycznego przed wojną światową i po wojnie światowej. Nie ma się co gorszyć tym, że szukamy najlepszych rozwiązań.
Podstawowe pytanie i zastrzeżenie. Pana przeszłość mówi o tym, że pan się błąkał po ludziach, którzy wręcz walczyli z ideą narodową. Mówię tutaj o y, ludziach związanych z PiS-em, bo pan był przez jakiś czas członkiem PiSu. Partii politycznej, która była za aneksją Polski do Unii Europejskiej.
Od samego początku tutaj w tym naszym środowisku walczyliśmy z Unią jako hegemonem, jako tym, który kontynuował ideę zasady trzeciej Rzeszy. Trzeciej Rzeszy, a nawet są analogie do Związku Radzieckiego, bo to jest już taki konglomerat. Otóż ludzie, których był pan w bliskiej zażyłości, tutaj myślę przede wszystkim o panu Marku Jurku, którego był pan takim osobistym jakby asystentem, który zajmował wysokie stanowiska w partii i, i później w Sejmie, choćby został marszałkiem Sejmu, czyli druga głowa w państwie. On się deklarował i deklaruje do tej pory jednoznacznie po stronie tych, którzy nas zniewalają, według mnie. I pan jakby uwiarygadniał sobą tę właśnie tę koncepcję, że trzeba współpracować z Unią Europejską, z NATO, z Niemcami, z Ameryką, z Izraelem. Dla mnie jest to nie do przyjęcia, kiedy widzę, co te podmioty robią z nami, z Polską, z narodem polskim. I y, mam tutaj y, dużo argumentów, że Roman Dmowski jakby dzisiaj żył, na pewno by nie szedł w tym kierunku. Y, ten, który wyznacza nam jakby politykę, która jest praktycznie niezmienna, bo to jest konstans y, naszej polskiej racji stanu. Dlatego mam te zastrzeżenia. Zaczynajmy, zacznijmy może od pana udziału w PiSie.
Po kolei, chociaż ja nie sądzę, żebyśmy głównie się na osobie, którejkolwiek, w tym mojej osobie, mieli koncentrować. Bardziej powinniśmy się koncentrować na sprawach, ale jak mówię, nie unikamy żadnych tematów. Oświadczenie zasadnicze co do Unii Europejskiej jest jasne i proste. Ja byłem, odkąd toczyła się w Polsce dyskusja na temat akcesji do Unii Europejskiej, przeciwny temu aktowi prawnemu i politycznemu. W referendum akcesyjnym głosowałem przeciw i zaangażowany byłem w akcji referendalnej, nawołując do głosowania na nie wobec przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. I nic się pod tym względem nie zmieniło. Natomiast jasno powiem, wkładając kij w mrowisko, że kiedy słyszę słowa pana Sławomira Zakrzewskiego, że nie należy współpracować z nikim w istocie, bo mówi nie z Unią, nie z Ameryką, nie z Niemcami, nie z Izraelem, nie z NATO, to Roman Dmowski wstydziłby się takich słów, bo Roman Dmowski, podpisując traktat wersalski, rozmawiał z możnymi tego świata, broniąc w trudzie i pocie czoła polskich interesów. Roman Dmowski nie zbudował Polski autarkicznej, Polski oderwanej od świata w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, ale próbował wygrywać miejsce dla Polski w, we wspólnocie narodu, narodów europejskich, oczywiście działając w skrajnie trudnych warunkach, mając remilitar-, remilitaryzację Niemiec, mając Bolszewizm w Rosji, mając knowanie środowisk żydowskich na całym świecie. Oczywiście, że działał w bardzo trudnych warunkach, tylko nie mówił jak pan Sławomir, że nigdy z nikim w żadnej sprawie nie należy współpracować i to jest motto narodowca. To jest motto niedojrzałości narodowej, a nie motto yy, prawdziwie, prawdziwej troski o interes yy, narodowy. Ja z Prawa i Sprawiedliwości wystąpiłem niedługo po tym, kiedy odbyło się referendum europejskie, a już jako poseł PiSu głosowałem przeciw, będąc tam na cenzurowanym. Natomiast oczywiście można zadawać pytanie, czy w ogóle zasadne było uczestnictwo w PiSie i rozumiałbym głosy ludzi, którzy by powiedzieli, że nigdy tej partii nie należało być członkiem. Tak można stawiać takie stanowisko, ono jest godne dyskusji. Tylko że zawsze trzeba kalkulować, jak Roman Dmowski, polskie siły w określonej sytuacji. Otóż obóz narodowy, taki użyję analogii, w czasie wojny światowej powołał Narodowe Siły Zbrojne jako siłę odrębną od Armii Krajowej, jako siłę w pewnym sensie konkurencyjną i walczącą o swoją samodzielność. Narodowe Siły Zbrojne zabiegały wobec rządu na uchodźstwie w Londynie, żeby nie uznawać tylko Armii Krajowej, ale Narodowe Siły Zbrojne jako równoległą, odrębną, pełnoprawną reprezentację polskiego państwa podziemnego. Ale przyszedł rok czterdziesty drugi, a później czterdziesty czwarty, gdzie odbyło się scalenie Narodowych Sił Zbrojnych z Armią Krajową. I w tym scaleniu, owszem, nie całe N S Z brało udział. Część się nie zjednoczyła, a część scaliła się z Armią Krajową, bo uznali, że w tamtej trudnej, ciężkiej sytuacji taką decyzję scaleniową trzeba podjąć. Czy ktoś dzisiaj jest, miałby śmiałość odmawiać tym żołnierzom N S Z-u miana polskich patriotów, polskich narodowców, ludzi troszczących się o polski interes narodowy, dlatego że zjednoczyli się w sytuacji wojennej z Armią Krajową? No, to byłoby szaleństwo. Otóż ja należałem do tej grupy działaczy, która zdecydowała się współpracować na początku dwudziestego pierwszego wieku z PiS-em, ale byli też tacy działacze jak choćby Jan Łopuszański czy Henryk Klata, którzy dziesięć czy kilkanaście lat wcześniej współpracowali z czymś dużo gorszym niż PiS, czyli z A W S-em. Dawali się wybrać z tej listy, bo uważali, że w konkretnej sytuacji tak należy zadziałać. Ja bym tego typu refleksję wszystkim Państwu proponował, to znaczy dostosowywanie taktyki do okoliczności.
Dziękuję. To jest pierwsze wejście, robimy przerwę.